Lego Avengers. Witajcie drodzy widzowie, dziś na tapecie Thanos, czyli dodatek do kolejnego właśnie wspomnianego numeru magazynu. Jest to numer, już Wam mówię, piąty na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ciekawostką jest to, że Thanosa dostajemy w takiej papierowej saszetce. Widziałem tam w innych recenzjach, że mieliście problem, że tam sporo elementów czasem brakowało. Mi się trafiło, że wszystkie są, tak więc okej. Nie mam jeszcze opinii na temat tych papierowych saszetek, ale no generalnie byleby wszystkie elementy się w niej znajdowały. Nie wiem, czy jakiś sposób pakowania jest inny wtedy. Może te elementy się gubią bardziej, jeśli mamy papierowe saszetki. Nie wiem. Zobaczymy, jak Lego zacznie więcej zestawów pakować właśnie do takich papierowych torebek. Co do Thanosa. To mój pierwszy Thanos w kolekcji, tak więc to już pierwszy plus, ponieważ zestawów takich nie kupuję, nie, nie ma możliwości kupować wszystkiego, dlatego jest to pierwsza postać tego złolca w mojej kolekcji. No i powiem Wam, że tak średnio, tak? Nadruk prosty, nóżki nie mają nadruków. O, zgubił mi ostrość aż Thanos. Yy, takie podstawowa zbroja, ramiona jednokolorowe, żadnych jakichś większych wyróżników, fioletowy łeb, taki, no nie przemawia do mnie <laughs> tak do końca. Yy, mamy tutaj także hełm, to już mu założymy z powrotem. Tak, no i miecz, taki trochę w formie, wydaje mi się, żebym się nie pomylił, z Władcy Pierścieni. Miały te te Uruk-hai, jeśli się nie mylę, te te złe ogry. Taki fajny, powiem Wam, pierwszy raz go widzę, tak więc na plus dostajemy dwa podwójne ostrze, spoko. No i rękawica taka standardowa, żółta rączka pod spodem. Hm. Więcej <laughs> nie mogę powiedzieć, bo więcej tutaj no, nie zobaczymy. Jeśli masz Thanosa w kolekcji, nie kupuj tego, bo nie ma sensu. Ja nie miałem, no dlatego kupiłem. Uzupełnia kolekcję, jest ok, ale szału nie ma, tak? Może ta postać po prostu mi się nie podoba i dlatego mam takie subiektywne swoje podejście niż obiektywne, ale obiektywnie no też, no chyba że jakiś element jest tutaj mega wyjątkowy, ale chyba nie. <laughs> Jeśli macie jakąś inną wiedzę na ten temat, no to dajcie mi znać w komentarzach. Ja do końca nie polecam tego magazynu. No jedyna ciekawostka, no to to jest to, że to jest pierwsza saszetka papierowa, która wpadła w moje ręce. Tak więc z tego się cieszę, tak? Mój pierwszy kontakt z tego typu pakowaniem. Tak więc przejdźmy jeszcze do przeglądu samego magazynu. Tak i przeglądamy.
Tutaj standardzik, gry, zabawy, zapowiedzi, albo to, co już jest w sprzedaży i co można nabyć. Komiks. Tam na pewno będą jeszcze prace czytelników. Jak zwykle dajcie ten magazyn młodszemu rodzeństwu. Ewentualnie sobie plakat zachowajcie, jeśli chcecie. No taki przyzwoity. A ten to... Ho. Zobaczmy jeszcze. Kapitan Marvel. No, co kto lubi, tak? Dla mnie średni plakat, ten w środku może troszkę bardziej. Gry, zabawy, komiksy. Interesuje nas, nas oczywiście, co będzie na końcu. Długi komiks. Długi, długi, wasze prace. Warto sobie na pamiątkę zachować. Zapowiedź, znaczy to już co już jest w sprzedaży. I tutaj mamy Rescue plus Controller. Fajny nadrukowany element. Iron Man oczywiście. No i dron. Ma troszkę elementów, więc na plus. No zobaczymy, piętnastego grudnia. No także troszkę jeszcze poczekamy. Tak wyglądał przegląd magazynu. Dzięki, pozdrawiam i do następnego. Cześć!